Wojciech Orzechowski, witam Was serdecznie. A dzisiaj jesteśmy w Rudzie Śląskiej. Nie wiem, czy wiecie, gdzie jest taka miejscowość, ale to śląska słynna miejscowość, zresztą tu wszystko wszędzie jest blisko. A stąd jedziemy do Gliwic, do naszej Danusi, żeby zobaczyć, jak mieszkanie w Gliwicach wygląda. A szkoda, szkoda, bo jakbyśmy mieli trochę więcej czasu, to jeszcze byśmy do Zabrza pojechali.
Następnym razem zapraszamy. Piękne mieszkanie.
Dokładnie.
Bardzo dobrze. Inwestujecie już ile to będzie tutaj na rynku śląskim?
Ja prawie 3 lata. Tomek?
Ja zacząłem od swojego szkolenia mniej więcej jakieś półtorej roku temu i tak się temu przyglądałem.
Półtorej roku temu. Ile nieruchomości do tej pory zrobione?
10. Ja, Tomek
10.
Jakieś 6, 7.
i wspólnie teraz działamy.
Jakieś 6. I wspólnie robicie, wspólnie działacie, macie swój
Tak.
Poznaliśmy się dzięki grupie właśnie na Wiwnie i
schemat. No, super.
3 miesiące temu dosłownie.
zaczynałem tak razem działać.
No i dobrze.
<laughs> Już działamy.
I wszystko będzie szło w takim standardzie.
Tak.
Tak, będziemy podnosić.
Albo lepszym.
Będziemy też standardy podnosić w zależności od lokalizacji i oczekiwań.
Będziecie podnosić. Ale mówiłeś, że w takim to ludzie wchodzą, mówią, wow, podoba mi się, biorę.
Dokładnie. Wszystkie mieszkania od początku robię w podobnym stylu, w podobnych kolorach i wszystko się bardzo fajnie sprzedaje.
Ale to nie może być przedobrzone, bo w takich miejscowościach, powiem, pozawojewódzkich, no nie wszystko się sprzedaje tak dobrze, jak powinno.
Wszyscy są...
Znaczy zacznijmy od tego, że dobieramy jakby wystrój pod lokalizację. Tam, gdzie to powinno być w danym miejscu, jakby to był rynek pierwotny, na pewno byśmy troszkę inaczej to zrobili. Na rynku wtórnym, w takim osiedlu, jakim jest Ruda Śląska Bykowina, ten standard jest, myślę, że bardzo dobry i się bardzo fajnie też sprzeda.
Okej.
Na pewno się wyróżnia na tle innych <laughs> nieruchomości.
Ruda Śląska, Bykowina.
Tak.
Tak, to jest taka dzielnica w Rudzie Śląskiej, specyficzna, bardzo ładna, za oknem Wilka 6B dokładnie.
Ulica Wilka. Wilka 6B. Moi drodzy, bardzo ciekawe osiedle. Oczywiście to wszystko wielka płyta, więc dużo pracy trzeba włożyć przy takim remoncie, bo słyszałem, że tu 120 worków wylewki daliście.
Full remont, że tak powiem. Dosłownie wszystko tutaj wyszło. 17 centymetrów było różnicy, no na poziomie tutaj jak jest okno, z drugim końcem mieszkania.
Macie jakieś zdjęcia sprzed remontu?
Znajdą się.
To
Mamy, wyślemy.
<laughs> Znajdą.
wrzucimy, pewnie już lecą tam w tle.
Tak.
Nie wiem, czy my mamy filmik, jak kładziemy szklankę na podłodze i on tak ładnie się toczy, ale Marcin jest świetnym tutaj barometrem, bo tylko wchodzi do mieszkania, jak jest krzywo, to mu błędnik szaleje i mówi, o kurde, tutaj
O, no to nie.
To już trzeba równać.
będzie dużo wylewki do zrobienia. <laughs>
<laughs> To już trzeba będzie równać.
No i super. No i te flipy dotychczas, które zrobiliście, to podobne lokalizacje, czy raczej mieszanka? Jak to jest?
Znaczy tak, zacząłem od Rudy Śląskiej, zrobiłem kilka w Rudzie, w Sosnowcu jeden, w Katowicach jeden i wróciłem do Rudy znowu.
Wtórny, pierwotny?
Tu jednak bardzo fajna cena zakupu jest, można uzyskać dobry zwrot i fajnie się sprzedaje. Dużo ludzi tu zaczyna kupować mieszkania, bo w Katowicach są za drogie po prostu.
Czyli zainwestowane 300? 300, 350?
Tutaj 200 tysięcy.
Nawet 200 tysięcy.
200, troszkę ponad, wcześniej było nawet 150 zainwestowane.
I ile można wyjąć? 30, 40, 50?
Więcej, od 40 do 70 tysięcy.
Znaczy ta
Kurczę, żyć nie umierać.
No powiedzmy, ale...
Lokalizacja jest na pewno fajna, że też fajna historia jest to z tą dostarczycielem tej perełki, tak można powiedzieć, bo najpierw dałem mieszkanie pośredniczce, żeby sprzedała moje mieszkanie tylko po to, żeby dostarczyła mi następne mieszkanie właśnie jako do sprzedaży i wywiązała się i właśnie dostarczyła nam tą ofertę.
Mhm. Mhm. No to super. Czyli mamy, jakbym tak dobrze liczył, 240 inwestujemy, wyciągamy 60, to jest na 4, to jest 25% stopy zwrotu na jednym mieszkanku. W jakim czasie? 4 miesiące?
3
Pół roku?
3.
miesiące się zamykają zazwyczaj, niemalże.
3 miesiące, czyli razy 4, czyli 100% można wyciągnąć stopy zwrotu z kapitału zainwestowanego w Rudzie Śląskiej, gdzie robimy 4 flipy po kolei, więc no niesamowite.
Dokładnie.
A gdzie szukacie takich mieszkanek?
Wszędzie.
Pośrednicy, internet, wszędzie gdzie się da oczywiście.
Dokładnie. Przed Nowym Rokiem dokładnie 2 mieszkanka my sprzedałem tutaj obok w tych blokach. Dokładnie takie same, tak?
Mhm.
Więc też dosyć szybko to poszło, wtedy się sprzedawały w tydzień. Tak naprawdę.
I wrzucacie piekarnik, kuchnię, czy zostawiacie to klientowi?
Nie, zostawiamy, bo klienci...
Nie doceniają klienci.
Będzie Amica, to będzie, że a dlaczego Amica? Jak będzie Electrolux, to czemu nie Bosch, nie?
Okej.
I takie kwestie.
Mhm.
Ludzie jednak to doceniają. No przychodzą, mówią, a pan nie ma sprzętów, no niby coś można spuścić na sprzęty wtedy, a to fajnie, bo ja sobie będę kupię co chcę po prostu, co mi pasuje. Tak?
To taka technika negocjacyjna.
Taka odpowiedź, często słyszałem takie odpowiedzi właśnie, ja panu tu na sprzęt zejdę, a ja sobie kupię, co będzie mi odpowiadał.
Ale za to łazieneczki zrobione w pełni.
I działa. Tak, dokładnie.
My się nie ruszamy, ale w tle będą lecieć zdjęcia, przebitki, filmy, więc fajnie, to dobre nagłośnienie, bo nie ma echa.
Aha.
Co byście doradzili młodym inwestorom, którzy chcą zaczynać inwestować w nieruchomości, zastanawiają się, to na co zwrócić najbardziej uwagę?
Nie bać się. No, układ i lokalizacja chyba najważniejsze. Nawet nie ta cena, tak, lokalizacja plus układ, nawet nie musi być moim zdaniem poniżej ceny rynkowej bardzo,
Lokalizacja. Lokalizacja.
Mhm.
bo można z tych mieszkanek coś fajnego wyciągnąć. Ludzie za to są w stanie zapłacić. Tak?
Po remoncie.
Po remoncie, oczywiście po remoncie, tak.
Po remoncie.
Czyli kłania nam się strategia Błękitnego Oceanu. Jeżeli nie wiesz, co to jest, to wygooglaj, dlatego że autor nawet na ten temat książkę popełnił, gdzie tworzymy produkt pożądany na rynku. Czyli nie ma takich nieruchomości wyremontowanych, a jak stworzymy, to klient przychodzi i całuje w rączkę, ponieważ wyręczamy go po pierwsze w wyszukaniu, po drugie w dopracowaniu tej nieruchomości tak, żeby można było tu zamieszkać, cieszyć się życiem, żyć, a nie męczyć się z ekipami, dobierać to wszystko.
Dokładnie.
A widzę, że mieszkanko wyremontowane uniwersalnie, czyli pod każdego podejdzie.
Tak.
Ktoś kto chce, przyjdzie sobie, przemaluje ściany, zmieni coś, ale to, co najważniejsze, jest zrobione. Kupi sprzęt, jaki trzeba.
Dokładnie.
Jest to pewnego rodzaju
Do tej pory tak my działali i się sprawdziło.
I nawet w tym pomagamy klientom, oczywiście, jeśli potrzebują jeszcze tutaj zrobić sprzęt, jakiś tam dobrać, to jeszcze działamy.
strategia. Mhm. Całkiem inne mieszkanie niż poprzednio w Chorzowie. Tam było prawie że w centrum, na Powstańców, gdzie blok Już jeśli chodzi o wiek sędziwy, całkowicie inny rozkład, ale standard dosyć podobny. No i to grupa docelowa bardzo podobna. Zobaczymy w kolejnym odcinku w Gliwicach, co Danusia przygotowała. Zastanawiam się, czy tam na pierwotnym nie będzie, bo ona lubi pierwotny, więc będzie całkowicie inne porównanie. Zachęcam, abyś zasubskrybował kanał, obserwował nas, dawał dzwoneczek, a jak spotkasz naszych inwestorów, to już będziesz wiedział, o czym z nimi rozmawiać. Co na koniec byście chcieli jeszcze dopowiedzieć ciekawego? Największa trudność, jaką spotkaliście przy swoich inwestycjach, przy inwestowaniu w nieruchomości, być może przy remontach, przy szukaniu, co by to takiego było?
Teraz to już chyba szukanie kapitału. <laughs> Cały czas.
Ale krzywe, krzywe ściany, wszystko krzywe. Wchodzi się do mieszkania, to jest tak, tak, podłoga tak. I to, żeby tutaj się nakombinować, muszą naprawdę ekipa bardzo solidnie, żeby wyprowadzić to do takiego stanu, jak to wygląda w tym
A to Śląsk, to jest efekt Śląska.
Czyli możecie robić więcej, tylko brak wam inwestorów pasywnych, którzy mogliby się przyłączyć do inwestowania.
momencie. Dokładnie.
Więc zostawimy w opisie kontakt do Was. Być może
Oczywiście.
Zapraszamy.
ktoś będzie zainteresowany, ale oczywiście polecam nasze spotkania regionalne tu w Katowicach, które odbywają się co półtora miesiąca. Danusia robi. Można przyjść, wymienić się wiedzą, doświadczeniem, kontaktami. Wybywacie, więc można się zapoznać, porozmawiać, umówić na kawę, herbatę i wtedy biznes można zrobić wspólnie.
Bywamy.
Oczywiście.
Nawet pół godziny przed tobą tutaj inwestor, który zainteresowany właśnie jest inwestowaniem z nami, ale to mamy duże
Mhm.
Był zachwycony mieszkaniem.
potrzeby.
Przyszedł, powiedział, że jest super.
Ja wiem, duże potrzeby, ja też chcę zrobić 100 inwestycji w tym roku.
No.
Na 100 inwestycji mi potrzeba prawie 50 milionów, więc jest w co inwestować. No, jak wy chcecie robić skalę, to również trzeba tutaj na miejscu, no czasami tak jest, że inwestor mówi tak, ale ja chcę tylko na Śląsku, ja chcę tylko w Katowicach.
Dokładnie.
No ja akurat różne miasta, w Katowicach nas jeszcze nie było, także polecamy. No i odzywajcie się, jak chcecie inwestować pasywnie, aktywnie. Polecamy. Ruda Śląska, pozdrawiamy i okolice.
I okolice oczywiście. Do Zabrza zapraszamy też, mam nadzieję, że zdążymy dojechać.
Do Zabrza. Super.
Pozdrawiamy.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Cześć.
Do usłyszenia.